Siemano widzowie, na dzisiejszym odcinku sobie zagramy w Rekina. Pewnie znacie tę grę, chyba kiedyś z niej nagrywałem. Ogólnie w ogóle nie patrzcie na mojego skina, jeszcze go nie zmieniłem z chowanego, ale może kiedyś go zmienię. Nie no, na pewno go kiedyś zmienię, ale no zapomniałem w ogóle o tym. No i co, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem na kanale, żeby żaden film was nie ominął. Wchodźcie do klubu dla widzów Tymplek Sigmy. Jest chyba jedno miejsce wolne, albo dwa, albo nie wiem. Możecie zobaczyć. No i co no. Mamy odczekać tam trochę. W ogóle ja mam teraz trudniej, bo ja nie słyszę muzyczki. Wy też nie słyszycie muzyczki. Bo możecie wtedy mnie nie słyszeć, więc ja będę miał trudniej. Bo o, jak jest rekin, to wtedy jest muzyczka, ale będę patrzył raczej, nie wiem, no. I pewnie też raz będę rekinem. Możliwe. Dobra. Widzowie, minuta. Oni go raczej nie pokonają. Ej, mogę obserwować przecież. Dobra, co ten rekin robi? Ej, w ogóle, jak to wygląda w środku? Ej, to jest podróba rekina. On nie ma żadnego tam serduszka, ani tam czegoś. Nie wiem, co mają rekiny. Wątrobę, nie wiem, jelito. Nie wiem, co mają rekiny. Dobra. Ej, on jest głupi, tam łódka jest chyba. Jakby, tak, tam jest jakaś łódka. Tam był człowiek, ja nie mogę. <laughs> Dobra. I 15. Dawaj, zjedz. Jedz go. Dawaj, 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 dobrze. O. Dobra, no to dmuchany, można grać. Dobra, mamy to. Rekin został pokonany. Jakby żył, ale jeszcze kilka osób żyło. Ja na pewno nie wygram, jakby był rekinem. Nie no, może. Nigdy nie mów nigdy. Ale raczej nie. Dobra. I za 10 sekund będzie głosowanie i tam wybieranie, jakby będzie tam, no, rekina. No, zobaczycie, pewnie w ogóle w to graliście, bo to dosyć znana gierka. Dobra. I mam 4%. Nie, raczej nie będzie. Będzie ten. O, w ogóle tutaj też można zobaczyć przed tym. Jest taki bóg. Dobra, ja mam widzowie taką łódkę, ja chyba ją zostawiam. Dobra, tak, tak, tak. Dobra, to do mnie dojdzie. U mnie są tylko dwa siedzenia, więc już jak... O kurde. O kurde. <laughs> No to nie widzę, wydajemy tą łódkę. <laughs> Nie pytajcie.
Sam ją zrobiłem. Fajne siedzenie. Dobra, ja mam pistolecik. Nie, ta łódka, ona nie jest szybka. Ona nie jest szybka, nie. Dobra. O, co tu się dzieje? Widzowie, ja nie ruszam myszką. O. A, ten sobie już poszedł, no to pa. Strzela do nas. Ej, nie, ta łódka jest mega wolna, tamta jest o wiele szybsza, albo mi się wydaje, bo ona jest o wiele mniejsza. Dobra, gdzie ten rekin? O, tam jest chyba, nie wiem, coś mi tam pokazuje. Dobra. Płyniemy. I... Nie ma. Ej, nie ma oszustwa, dobra. Ja chcę atakować rekina, tylko nie chcę być zjedzony przez rekina. Czemu ludzie strzelają? Nie wiem. I gościu strzela na kiblu. <laughs> Gdzie ten rekin? Tutaj? Tam! Chyba. Czy nie? A tu? Nie. Nie wiem. Gdzie tam strzelają, ale tam nie ma rekina przecież. Patrzę pod wodą, bo on też tutaj pod wodą może pływać, ale go tam chyba nie ma. <clears throat> Nie wiem. W ogóle mam tutaj trochę tych pieniążków, więc może sobie coś kupimy, ale raczej nie. Ej, no. Jest! Jak on awczy. Dobra, nara panowie. Aha, <laughs> nawet nie zdążyłem go bić. Ej, nie. Niby trochę go tam strzelałem, jestem ósmy. A, to jednak go nie strzelałem. Dobra. I to łatwo, widzowie, zmieniamy łódkę. Co prawda niektóre osoby się nie zmieszczą, ale to już ich problem. Znienawidzą mnie najwyżej i będą mnie jadły, jak będą rekinami. Albo może ja teraz będę rekinem. Zobaczymy. Dobra, i rekinem Nini jest, bo to jest znak. Nini to nie wiem, jakaś dziewczyna na pewno to pewnie... Aha, Nini. To nie dziewczyna jednak. Dobra, zmieniam łódkę. Jedna osoba nie będzie mogła. Dobra, nie, widzowie, zapraszamy każdego. Każdy mnie znienawidzi, ale trudno się mówi. Dobra, zium, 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 zium. Dobra. Siema. Kto wsiada?
Dobra. Jedziemy. <laughs> Jestem, widzowie, okrutny. Dobra, zostaliśmy we dwójkę, siema. Azyn. Nubik. Nobik. Nie. Nie. Jestem. O, wsiadaj. Ty wyglądasz na ogarniętego. Nie, ty nie wsiadaj. Nie. Ty. Dobrze, łatwo, łatwo, łatwo. A się pyta, sorry. <laughs> Dobra, tam jest rekin, to jednak pokazuje tam, gdzie jest rekin, tylko on pewnie jest gdzieś na dole. I czemu oni go tak już atakują, strzelają tymi brońmi? Ja nie widzę go. Dobra, gdzie on? Tutaj? Nie, gdzie on? Nie, ja go już zgubiłem. O, siema, podróba. Gdzie on jest? <clears throat> On jest tutaj? Nie. O, tam? Tam nie. Tu jest dużo ludzi, co on robi? <laughs> I pół. O. Au. Dobra, gdzie ten rekin? Ja chcę rekina zabić. O, tu, płyniemy. Dobra, płynę, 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 płynę. I on powinien być gdzieś tutaj, widzę go. On jest tutaj, on... A co jak on mnie zje? A trudno. Ej, mogę cię zaszczelić? Aha, on chyba słaby jest. O, biję go! Dobra. Wylatuję. Nie. Nie, mam słabą broń. Jak ona mi ukradnie tą łódkę, będę smutny. Aha. Nie, no dobra, nie, widzowie, świetnie, dobra, okej. Ja będę sam na łódce, zaproszę każdego i każdego wywalę jakoś. Dobra. Tam jest gdzieś. Strzelam. Zium. Dobra, ładujemy. A, bo ja tlen mam szybko. Dobra. I w ogóle mam 2299. O, do ciebie pójdę, ty działko masz, które się samo rusza. O. Ej, dzięki. Ej, jedź, dawaj.
Aha. No to kolega nie jedzie. Strzelam. Dobra. Ciągle do niego strzelam. Ej, dobrze, dobrze tu dosyć strzeliłem. Tutaj widzowie macie takie coś. Jak strzelam, dobra. Rekin mnie nie zjadł. Beka. Dobra. Gdzie on? Tutaj? Już. Dobra, nie, ale raczej to wygramy. Dobra. Łódź podwodna! Ej! Aha. <laughs> Ej, to wygląda trochę jak rekin mniejszy. Siema, masz hitboxy? Ej, masz. Nie. Masz czy nie masz? Nie masz. <laughs> Dobra, jeden. Nie, on wygrał. Nie. A, został pokonany, ale prawie byśmy go zabili. Dobra, który jestem? Czwarty, ej! Dobrze mi poszło. Let's go, bo każdy dostaje stówę, a ja dostałem 135 za to, że go obijałem. Dobra. To lecimy. I to jest... Nie! Ja jestem rekinem. To jestem ja, widzowie. Jakbyście jeszcze nie znali mojego skina. Nie, widzowie, ja nie umiem grać. Nie. No zjedz to jest klikanie myszką. Wzmocnienie to jest klikanie spacji, a poruszanie się, czyli to przenieść, słabo to przetłumaczone. No to no się klika ten, no W, S, D. Dobra. Dawaj, szybko, kiedy to? Ej, już zero, ja powinienem już, o. Dobra, ej, ja ciągle to mogę. Czy ja się ej, ja mogę się tam ruszać. <laughs> Dobra, widzowie, źle nam pójdzie. Dobra. Dobra, jemy, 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 jemy. Bo ja na pewno przegram, będę obijany. Ale... Nie, strzelają do mnie.
Zjem ciebie. Mogę cię zjeść? Halo? Nie, czy ja już ciebie zjadłem. Zjadłem już ciebie, ok. Dobra, ktoś do mnie ciągle strzela. Ta łódź podwodna, ona mnie denerwuje. O, dobra, ty mnie nie chciałeś wpuścić. Oj, oj, oj. Masz przerąbane. Dobra, dzięki. Ej, ta motorowa, ona... No, jest ją. Jestem tak obijany. I sprint. Dobra, mam go, mam go, na pewno go mam, mam go, dobra. Go nie mam. Nie mam go. No jak oni nie strzelają pod wodą? Aha. Dobra, już wiem, kto mnie strzelał. Dobra, ktoś jeszcze tutaj żyje, czy już... O, ty jeszcze tutaj żyjesz, więc zjem ciebie. No, kurde, dajcie, dobra. Nie, widzowie. To przez... Ile tych łodzi podwodnych? Oni się rodzą za Robuxy, czy co? Dobra, ale ja chociaż zarobię. Bo co 15? Ej, dobra, on też do mnie strzela. Ej, ty. Kolego. Dobra, zabijamy, szybko. Jeszcze, to były dwie osoby, zjadłem, dobra. Nie, jeszcze jedna. Dobra, zjadłem ją chyba, czy nie? Tak. Nie. Nie! Dobra. Dzięki. Ile jeszcze ludzi? Nie mogę zobaczyć, kurde, szkoda. Dobra, płyniemy do tutaj. Do tej. Dobra. 3, 4. Dobra, zjem cię. Dzięki. Dobra, gdzie są ludzie? O. Nie, tu nikogo nie ma. Tutaj ktoś jest też, nikogo nie ma. To się nie opyla jeść nawet. Kurde, ile jeszcze ludzi zostało? Gdzie oni? Tu tam jest jakiś odwrócony ten kwadrat. Płynę do niego. Czemu ekran jest taki czerwony nagle? Aha, bo ciemno jest. Aha! On graczy pokazuje. Wygra...
Nie, widzowie, czuję, jakbym był, jakby czuję się tak sigmowo. <laughs> Jeszcze jakieś tam, nie wiem, ja nigdy w ogóle nie wygrałem. Jeszcze zostaną jakieś promocje na jakieś rzecz. <laughs> Co tu się dzieje? O, drogie to. Ej, w ogóle mogę coś kupić za chwilę. Dobra, teraz na pewno nie będę. Jakiś... Tu coś tam. Obstawiam, że to on. Widzowie, ja tego nie widziałem, bo tutaj jest tylko nick. Ja zgadłem. Ej, nie, dobra, ja zapraszam tych ludzi. Ja ich nie lubię. Zapraszam tych ludzi i... Aha, nie mogę prawie nikogo zaprosić. A dobra, dołączam. O, to jest łódź podwodna. No to fajnie. Dobra. I może w sumie kupimy lepszą broń, bo ta broń mi się nie podoba za bardzo. I w ogóle, ej, daj kierować łodzią podwodną, kolego. Daj kierować. Nie, jak on będzie jechał, to ja wypadnę. Ty. Nie! A ja? A ja? Nie. U. Dobra, lecimy. Let's go! O, światłość. Ale widzowie, ja pierwszy raz wygrałem, jak jestem rekinem. Dobra, ty sobie to prowadź, mi się to nie chce teraz tak rzeczy robić, ale... Jakie w ogóle ja mam tu rzeczy? Coś takiego? Najdroższa moja rzecz to jest to. Ja mam 2 koła i za 3 koła jest ta łódź podwodna. Ciekawe, może ją kupię. Ale jak kiedyś, widzowie, wydałem ten Robuxy na tą grę, chyba kupiłem 3000 albo 1250, nie wiem. Dobra. Ej, UFO. Dobra, zbrojownia, czyli pistoleciki. To kosztuje tysiak? Ale głupie. Dobra, nie, a to co robi? Stawka. No, to nie wiem, co to znaczy. Dobra, to jest dziwne przetłumaczone. Bo to jest jakoś dokładność. Nie, tu dokładność jest mniejsza, tutaj jest większa. Więc nie, bo ja nie jestem dokładny. Rekiny, wygląd. Po co? Nie. Zdolności. Aha, mam 2 na... 2... Co? Nie, chwila, chwila, moment. Duch. Staje się niewidzialny. Czas. Jak jestem rekinem przecież!
Widzowie, jak ja jestem rekinem, to ja mogę to użyć i wtedy będę niewidzialny. Nie, ja to kupuję. Wyposażony. Dobra, mam chyba wyposażone to. Pozostań ukryty przed coś tam radarowym na mapie, a to mi się to przyda. Dobra. Skórki. Co ja je mam? Czy nie, to są jakieś... O, wygraliśmy? O, fajnie. I kupiłem to, to kosztowało 400, dobra, już jestem na plus. Jakby... Nie, z tego filmu jestem na 0 w sumie, bo kupiłem... Jakby jestem na plus, bo to już to kupiłem. Aha, tu są jakieś... Boksiki. A to ja, co ja mogę w nim trafić? Takie rzeczy? Nie, domyślna. A nie, to ja nie chcę. Przedmioty, a to już wszystko za Robuxy. No dobra, kupiliśmy coś. A nie, to! To jest lepsze, ludzie, czemu wy na zakażenie głosujecie? Dobra, kto będzie? Jakiś Nes, coś tam, obstawiam, że to on, bo ma dużo procent. Aha, nie. No. Dobra, widzowie, to będzie chyba ostatnia runda. I potem już będziemy kończyć ten filmik. Ale jeszcze mamy jedną rundkę. Dobra, lecimy, a ja sobie wydmucham nos. O. Mamy to? <laughs> Quest wykonany. Dobra, a w ogóle jestem ciekawy, jak się tym kieruje. Czy to się tak kieruje z pierwszej osobowej i jakoś tak, czy jak? No nie wiem. Dobra. Nie, to chyba tak jedzie na to, to chyba to jakoś dziwnie się jedzie. Dobra, płyniemy, mordeczko. Ej, no płyń, to jest zakażenie. Aha, no dobra, polegawczy. No to sobie zobaczymy znowu, co mamy w sklepiku. I chyba to muć kupię. A chwila, rozmiar, prędkość. O nie, tu jest lepsza prędkość. Ja chcę szybką dosyć łódkę. A ta jaką mam prędkość? Taką? Zwinność ma ogromną, rozmiar mały. Nie, to... O, to jest szybkie. To jest fajne, ale drogie dosyć. No nie wiem, i w ogóle nieładne. A też trochę chodzi o wygląd. No. A to kaczki. Jakiś nowy łamąć. Nie chcę tego. Dobra. Ej, to kosztowało 400, czemu ja to kupiłem? W ogóle ja kiedyś miałem taką fajną, taką jakby łódkę na pontonie. Teraz chyba to jest wycofane.
Nie wiem, bo ja kiedyś miałem taką łódkę, tylko mi ją zabrano. Jak dostałem nowy komputer, jak mam to, bo ja kiedyś miałem jakby inny komputer, no i chyba, nie wiem, coś poszło nie tak i tego nie mam. Nie wiem, to był, o, nie, to był jakiś taki jakby ponton. To ja to pamiętam, to jest takie OP. Ciągle to jesteś tak. Dobra, czemu on się nie rusza? Rusz się. A, no dobra, widzowie, jak my to wygramy i jak będziemy tutaj ciągle stać, a jest dużo rekinów, bo jest zakażenie, to ja nie wytrzymam. Zarobuksy też... A nie, tutaj nie są tylko zarobuksy, tutaj jest pływający żółw i jakieś rzeczy. O, on umarł! O. Widzowie! Kieruję tym. Ej! Ale tym się fajnie kieruje, można na dół i do góry. Nie, no dobra, to jest wolne, to mnie irytuje, że to jest wolne. Nie wiem. Fiko też, bo z nim grałem w to, mówi, że zbiera na to, więc ja chyba raczej nie będę zbierał, bo ja najczęściej gram to z Fiko. Nie, możecie napisać w komentarzu, czy pamiętacie. Ale fajne, to naprawdę fajne. Tylko wolne, to jest najgorsze. Nie wiem, ja chyba kupię coś innego, ale dobra, wygraliśmy na zakażeniu. Łatwo, jeszcze jakieś 100 ząbków za free. Więc fajnie. I widzowie, jeśli ten film wam się podobał, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. Ej, no, o, dobra, nie ma tego napisu. Łapkę w górę, suba i nie wiem, chodźcie do klubu dla widzów Tymplek Sigmy. I widzimy się jutro, albo za 2 dni, albo za 3 dni. I co, na razie, elo.